Witajcie, witajcie na kanale Zizo. Dziś otwieramy nagrodę ze Squad Battles. I nie jestem z siebie zadowolony, bo zrobiłem tylko srebro dwójkę, no ale no już było późno, nie chciało mi się grać, no i wyszło jak wyszło. Yy, Lena trzyma telefon. Też chyba otworzę, nie wiem. Nie naciskaj nic. Ja, yy, dobra, zacznijmy od złotej paczki, czyli od najsłabszej. Yy, tak. Co ty robisz? Nie, nie przybliżaj nic. I w tej złotej paczce nie ma nic. Chciałbym trafić chociaż jakiegoś gracza Realu albo jakiegoś z Hiszpanii. No ale no to nie są ci gracze. Chcesz otworzyć?
No mogę, czekaj tylko.
Lena otwiera. Może takie chociaż inne ekrany, ale chociaż to są słabe paczki. Są ekrany w takiej paczce, wow! Czyli macie ekrany jednak w tym filmie i bardzo fajnie. Czy to jest Rodrigo? Tak, ja mam Rodrigo kupionego właśnie do tego S B C, więc y, trzy tysiące wpada. Super się cieszę. Jeszcze Guinness, on też jest coś warty, super paczka i no. Otwieram teraz ja. Już jestem zadowolony, więc nic nie musi wpadać. Yy, więc no nic nie musi wpadać, tak jak myślę. Są ekrany! What the fuck? Są kolejne ekrany i mamy... Nie, nie mówcie, że zna... dobrze, na całe szczęście jest to Fabian. On też jest coś warty, bardzo się cieszę, że z tych nagród coś wpadło, bo już nie, nie mieliśmy szczęścia niedawno, co nie, Lena?
No.
Więc bardzo się cieszymy, że coś wpadło. No i w sumie to tyle z tego filmiku. Jeszcze chciałem wam pokazać, jakie S B C będę robił. Już wam pokazuję, już wam pokazuję. Że z dziesięć tysięcy wyciągnę. Mm. Wiadomo, jak zrobię te ważne mecze, to wam je pokażę, więc spokojnie, niedługo będziecie mieli filmik z tego, więc spokojnie. To właśnie będę robił zaraz oczywiście, ale to dajcie, musicie mi dać chwileczkę. Yy, oczywiście to sobie zrobię zaraz. Wiadomo, te, nie przepalimy tu De Jonga, no bo... Yy, ale właśnie zaraz yy, to zrobimy. No i będziecie mieli. Chciałem wam jeszcze pokazać mój skład na zakończenie. Tak oto się prezent... Tak oto się prezentuje. Niedługo go będę zmieniał, ale no. Czyli to były trafy najlepsze w sumie oprócz tego gościa. To były nasze najlepsze trafy. Jestem zadowolony. Piątka, Lenia. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Jeju.